Dzień dobry, witam Cię serdecznie na moim wspierającym kanale z Tarotem. To czytanie jest ogólne. Zapraszam Cię do zamawiania czytania osobistego i w nim będą tylko Twoje energie i rady Tarota wyłącznie dla Ciebie. Dzisiaj, kochani, zapytamy kart, co zrobić, żeby osiągnąć spełnienie uczuciowe i materialne w październiku. I zapraszam serdecznie do czytania Zodiakalne Barany. Przetasuję karty. Przełożymy. No i zaczynamy, kochani, na początek trzy energie związane z uczuciami, emocjonalnością, czyli co zrobić, żeby uchwycić spełnienie emocjonalne, uczuciowe w październiku. Dobrze. Moje drogie barany, ja myślę, że Wy w październiku będziecie analizować i przyglądać się swoim emocjom, swoim potrzebom i ogólnie relacji, w której się znajdujecie, tak? Tu karty pokazują, że w tym miesiącu będziecie rozświetlać swoje myśli, oddawać się pewnej analizie, tak? Dzięki której dokonacie dobrego wyboru dla siebie, wyboru, który da Wam przede wszystkim spokój Waszym myślom i Waszemu sercu. I teraz, kochani, z czego będzie wynikała ta głęboka analiza, ta Wasza analiza? Ona będzie wynikała z takiej chęci dania sobie odpowiedzi, czy mam w swoim życiu emocjonalnym, uczuciowym to, czego potrzebuję. Czy nie odczuwam jakiegoś deficytu, braku w mojej sferze uczuciowej. I w końcu też danie sobie odpowiedzi, co ja chcę z tym zrobić. Bardzo często, moi drodzy, jest tak, że odczuwamy, że czegoś nam brakuje w związku, tak? Że nie ma tego spełnienia, że coś nie spełnia naszych oczekiwań, że po prostu brakuje nam czegoś do pełni szczęścia. I ta analiza tutaj, w tym miesiącu waszym, ma na celu Uświadomienie sobie, że chcąc uzyskać spełnienie w relacji, tak, osiągnąć tą pełnię emocjonalną, najpierw muszę napełnić siebie, czyli określić swoje potrzeby, dać sobie słowo, postanowić sobie, że chcę mieć takie życie emocjonalne z takim człowiekiem. Określić, jaki jest cel przede wszystkim mojej relacji, tak? Co ja chcę osiągnąć w tym swoim życiu emocjonalnym. I moment, w którym właśnie z tej dwójki mieczy, czyli w tej analizie, odpowiadamy sobie na te pytania, jest jednocześnie momentem, w którym jesteśmy gotowi przejść mentalne odrodzenie i co ważne, chronimy się przed zranieniem, przed bólem serca. I co jest ważne? Moi kochani, ważne jest, żeby nie spieszyć się, żeby być w tej analizie tyle, ile potrzeba, po to, żeby właśnie złapać tą harmonię ze sobą i ze swoimi myślami, tak? I zobaczcie, tutaj w tej analizie, w tych rozważaniach nie ma emocji, nie ma lęku, nie ma blokad. Tak jak jest tutaj pokazane, to emocje, czyli woda i księżyc, lęki, blokady są za nami. My analizujemy, to są myśli, miecze to są myśli. I to jest przede wszystkim uzdrawianie tych myśli. Tak? Dajemy sobie światło swoim myślom. Rozświetlamy swoje myśli. I przede wszystkim tutaj jest dokonywanie też wyboru między sobą a światem zewnętrznym. Czyli między tym, co my pragniemy, czujemy, myślimy i między tym, co inni nam mówią. Tutaj jest taka sugestia w tej karcie, żeby właśnie odrzucać wszelkiego rodzaju sugestie innych ludzi. Tak? I w tym miesiącu dochodzicie, kochani, do momentu właśnie tego progresu mentalnego, do przyjęcia odrodzenia. Bo daliście sobie czas, bo zdaliście sobie też właśnie sprawę z tego, czego Wam brakuje, tak? Jakie są Wasze deficyty i dlaczego tak jest. I postanawiacie popłynąć w nowe. Na etapie myśli. Ale to jest bardzo ważne, bo to jest ogromny progres tutaj, który zrobicie z tej dwójki mieczy do szóstki mieczy.
Przede wszystkim wyznaczacie sobie ten kierunek, do którego chcecie popłynąć, tak? A przystań, do której przypłyniecie, nazywa się spełnienie emocjonalne. Macie, barany, dość wysokoenergetyczne czytanie, ale niesamowicie transformujące. Więc jeśli ktoś z Was będzie miał ochotę przegadać swoją sytuację, poradzić się, zapraszam serdecznie do konsultacji. To teraz, kochani, przechodzimy do energii związanych z pracą, z materią, z biznesem, czyli co zrobić, żeby uchwycić spełnienie materialne w październiku. Pięknie. Rycerz kielichów, dwójka buław, odrodzenie, sąd Boży. Ok. No i tak, jeśli chodzi tutaj o sprawy zawodowe, drogie barany, to pokazuje się tutaj w kartach wybór swojego kierunku, ścieżki zawodowej, ale to jest z kolei z poziomu działań już, tak? I mam takie wrażenie, że Wy w tym miesiącu będziecie chcieli obrać sobie taki kierunek działania, który jednocześnie otworzy Was na zupełnie coś nowego. Coś, co da Wam odrodzenie, nowe życie, tak, nowe otwarcie w sferze zawodowej przede wszystkim. I w tym miesiącu sprecyzujecie sobie cel i wybierzecie swoją drogę, którą będziecie chcieli podążać. A z czego to wyniknie? Wyniknie to z jakiejś wielkiej inspiracji, tak? Z takiego pragnienia serca stania się osobą, która coś tworzy. Z miłością do siebie i z miłością do innych ludzi. Tak? Chcecie stać się osobą, która wytwarza jakieś wartości, dobra, które nie tylko da Wam satysfakcję Wam samym, takie spełnienie, powiedziałabym nawet emocjonalne, ale też chcecie dać wartość innym. I generalnie postanowicie w październiku robić coś, co da Wam też wolność, tak? Wolność kreacji, wolność tworzenia, coś, co pozwoli Wam się rozwijać w kierunku, który Wam sprawia właśnie tą przyjemność.
Większość z Was po prostu będzie chciała zacząć realizować swoje marzenia zawodowe. I tutaj właśnie te karty, ta karta Sądu Bożego mówi o tym, że będziecie też w takiej ogromnej samoświadomości. Wyznaczycie sobie właśnie ten cel i dzięki swojej pracy, zaangażowaniu, swojej zmianie będziecie właśnie własnymi rękoma wypracowywać dobrobyt. I tego życzę Wam, kochani, tej wspaniałej energii na październik. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.